Tekst pod tytułem Skończmy z rozłamami autorstwa Mike'a Macnair'a, rok 2012. Mike Macnair objaśnia, że jeśli lewica chce zbudować stanowiącą poważną siłę organizację polityczną, musi zezwolić na wewnętrzne spory, co z kolei wymagać będzie od niej odpowiedzialnego postępowania zarówno od większości, jak i mniejszości. Tłumaczyła Tosia Lewczyk. CPGB, Communist Party of Great Britain, właśnie doświadczyła powolnego rozłamu w postaci trzech następujących po sobie rezygnacji towarzyszy, którzy zostali zwerbowani wcześniej do CPGB w Manchesterze. Zasadniczo podzielają oni pogląd, że projekt Anti-Capitalist Initiative, rozpoczęty przez trzy odłamy organizacji Workers' Power, samą Workers' Power, Permanent Revolution i nowy, na razie bezimienny młodzieżowy odłam Workers' Power, jest bardziej obiecujący niż projekt CPGB. Towarzyszom z CPGB trudno było dokładnie określić, z jakiego powodu doszło do rozłamu. Ci, którzy odeszli, nie stworzyli żadnej zorganizowanej frakcji ani platformy i przed odejściem nie przedstawili żadnych pozytywnych propozycji dotyczących tego, co powinna zrobić CPGB, chociaż towarzysz Chris Stafford w ciągu ostatnich kilku lat przedstawił szereg negatywnych, niespójnych krytyk haseł przedstawionych przez CPGB w kilku kampaniach wyborczych oraz krytyk strategicznego i taktycznego podejścia większości CPGB do Labour, brytyjskiej Partii Pracy. Towarzysze, którzy nas opuścili, skarżyli się, że młodym i niedoświadczonym członkom trudno jest argumentować i przedstawiać propozycje przeciwko starszym i bardziej doświadczonym, będącym w większości. Wyjaśnia to, zdaniem zrezygnujących, zarówno ich niepowodzenie w zaproponowaniu jasnej alternatywy, jak i samą decyzję o odejściu. Co istotne, odchodzący towarzysze powiedzieli nieformalnie, że będą nadal bronić polityki zarysowanej w programie CPGB, Draft Program, w swojej nowej organizacji. Akceptacja powyższego jako podstawy wspólnych działań jest wymogiem członkostwa w CPGB wraz z płaceniem składek i aktywną działalnością w organizacji. To sprawia, że rozłam wydaje się na pierwszy rzut oka całkowicie niepolityczny. Ten artykuł jest moją osobistą odpowiedzią na ten problem. Nie jest to uzgodniona odpowiedź CPGB lub jej tymczasowego Komitetu Centralnego. Dyskusję nad zasadnością działania w Anti-Capitalist Initiative uważam za drugorzędną, zdążyli się już do niej odnieść inni towarzysze.
Nie wierzę, że młodzi i niedoświadczeni towarzysze są niezdolni do spierania się ze starszymi lub bardziej doświadczonymi kolegami lub stworzenia i przedstawienia własnych propozycji. Jeśli są pewni swoich pomysłów, bardzo młodzi i niedoświadczeni ludzie mogą stanąć w opozycji przeciwko starym wyjadaczom, czy to w formie pisemnej, czy też ustnej. Sam dźwigam bagaż podobnych doświadczeń z International Marxist Group oraz International Socialist Group, do których kiedyś należałem. Nie mam tu na myśli mojego własnego zaangażowania w opozycyjne ugrupowania w jakimkolwiek okresie po 1976. Chodzi mi o wielu innych stosunkowo nowych towarzyszy, którzy wpadli na taką czy inną propozycję i bronili jej z mniejszym lub większym sukcesem. Moim zdaniem rozłam dotyczy różnicy politycznej i to fundamentalnej. Niejasność krytyki wobec CPGB przez towarzyszy i ich porażka w walce o alternatywną linię przed odejściem są w rzeczywistości wyrazem tej politycznej różnicy. Różnica ta dotyczy sedna problemów brytyjskiej skrajnej lewicy. Jedność w różnorodności. Posiadanie kolektywnej organizacji politycznej, w przeciwieństwie do szeregu niedemokratycznych sekt i setek planktonowych organizacji niezależnych, jest możliwe tylko wtedy, gdy zapewniamy miejsce na otwartą niezgodę wewnątrz organizacji. Istnienie w niej otwartej niezgody politycznej zależy natomiast od dwóch czynników. Po pierwsze, od tego, że większość lub przywództwo nie wyrzuca mniejszości lub indywidualnych dysydentów za wyrażanie niezgody, czy też na podstawie fałszywych zarzutów dyscyplinarnych tego czy innego rodzaju. A po drugie, równie ważne, od tego, że mniejszości nie odchodzą w poszukiwaniu innych okazji do działalności. To właśnie zrobili towarzysze, którzy niedawno zrezygnowali. Obecność otwartej niezgody w ramach wspólnej organizacji nie jest naturalnie gwarancją, że nie dojdzie do rozłamów. Odwrotnie, to brak otwartej niezgody jest gwarancją, że do rozłamów dojdzie. Towarzysze mogli opuścić CPGB z powodu niezrozumienia tej kwestii. Ale nawet jeśli, to nie dlatego, że CPGB nie porusza tej tematyki lub nie próbowała edukować nowych towarzyszy w tej sprawie. Wręcz przeciwnie, ciągle o tym wspominamy. Całkiem niedawno publicznie potępiliśmy zarówno frakcję Reece German, jak i Chrisa Bambery'ego za faktyczne wystąpienie z Socialist Workers' Party pod wpływem poważnej prowokacji, w przeciwieństwie do towarzyszy, którzy zrezygnowali z CPGB.
Nawet gdy potępiliśmy większość Socialist Workers' Party za ich antydemokratyczne praktyki. Jeszcze mocniej potępiliśmy towarzyszy z Socialist Party in England and Wales, którzy odeszli z Unison, przekonani bezpodstawnie, że Unite jest bardziej demokratycznym związkiem, lub w już nieco mniej bezpodstawnej wierze, jakoby biurokracja Unite miałaby ich nie prześladować. W rzeczywistości Unite jest mniej demokratyczne niż Unison, tak więc grupki trockistów, jak te wyżej wymienione, w żaden sposób nie zagrażają biurokracji w Unite. Nasza bardzo podobna krytyka Simona Hardy'ego i jego zwolenników za odejście z Workers' Power mogła odegrać pewną rolę w decyzji towarzyszy o rezygnacji. Dlaczego dla brytyjskiej skrajnej lewicy nie jest oczywiste, że aby mieć poważną organizację, będziemy musieli umożliwiać wewnętrzny sprzeciw, a to wymaga zarówno od większości, jak i mniejszości odpowiedzialnego postępowania? Jest to przecież oczywiste dla znacznej części kontynentalnej skrajnej lewicy. Dzień Świstaka. Myślę, że odpowiedzią jest uwikłanie brytyjskiej lewicy jako całości w samonapędzający się paradygmat Dnia Świstaka, który prowadzi nas, skrajną lewicę jako całość, do robienia w kółko tego samego z coraz gorszym skutkiem. Znajduje to odzwierciedlenie w obietnicach rozłamowych organizacji dotyczących lepiej funkcjonującej demokracji oraz jedności. Obietnice te jednakże z jakiegoś powodu nigdy nie są realizowane. Paradygmat ten obejmuje trzy elementy, które wzajemnie się wzmacniają. Pierwszym z nich jest praktyka, w której działalność partii oznacza głównie aktywizm, to znaczy bieganie od jednej inicjatywy agitacyjnej do drugiej. Efektem tego agitacjonizmu jest dewaluacja zarówno długoterminowej działalności na poziomie podstawowym, polegającej na budowaniu związków zawodowych, spółdzielni, inicjatyw edukacyjnych dla pracowników, jak i opracowania teorii i edukacji partyjnej. Skutkuje to również centralnym dla naszych obaw przekonaniem, jakoby omawianie wewnętrznych sporów było stratą czasu, a nie aktywizmem, rozumianym jako wychodzenie na zewnątrz. Następstwem takiego rozumienia aktywizmu jest zarówno wyrzucenie osób członkowskich przez większość, jak i wychodzenie pewnych mniejszości. W obu przypadkach podyktowane jest to chęcią wzięcia się za robotę lub zaprzestania marnowania czasu.
Drugim elementem jest ideologia tej praktyki, na którą składa się koncepcja partii nowego typu lub partii rewolucyjnej oraz lukaczowska i do niej podobna krytyka marksizmu drugiej międzynarodówki, która w rzeczywistości również jest krytyką bolszewizmu sprzed 1918 roku, w tym intensywnej działalności wyborczej bolszewików w 1917. Ideologia ta może przybierać zarówno mniej lub bardziej wyraźnie, jak i mniej lub bardziej sekciarskie formy. Jednym z przykładów jest Lenin Cliffa, innym jest Lenin and the Vanguard Party Josepha Seymoura ze Spartacist League of Britain. Seymour, co zadziwiające u twardogłowego trockisty, inspiruje się zarzutami, które w latach 20. ubiegłego stulecia Stalin stawiał Trockiemu. Trzecim elementem jest koncepcja rewolucji tkwiąca u podstaw zarówno praktyki, jak i ideologii. Według niej różnica między tak zwaną polityką rewolucyjną a reformizmem zasadza się na rozróżnieniu pomiędzy tą rewolucyjną, utożsamianą ze strajkami i demonstracjami ulicznymi, przeradzającymi się ostatecznie w walki na barykadach i starcia z policją, cliffowskie umiarkowane żądania i akcja bezpośrednia, a pasywną propagandą, to jest określanymi jako reformistyczne działaniami parlamentarnymi. Zgodnie z tą koncepcją, dopóki obrana jest ścieżka akcji masowej, dopóty nasza strona spotka się z oporem władzy państwa, a tym samym będzie się radykalizować automatycznie, aż będzie w stanie przedstawić własną alternatywną władzę. Ta koncepcja rewolucji jest w istocie lewicowo-ekonomistyczna lub luksemburgistowska w złym sensie. Oznacza to, że zachowuje ciągłość z ideami semisyndykalistycznego lewego skrzydła drugiej międzynarodówki sprzed 1914 oraz lewego skrzydła ekonomistycznych przeciwników Iskry w latach 1900-1902, a także z ideami Trockiego w Naszych politycznych zadaniach, których później się wyparł w 1904, choć nie jest to powiedziane wprost. W ramach tego paradygmatu jest możliwym bycie substancjalnie bardziej demokratycznymi niż Socialist Workers' Party, co widać na przykładzie Mandelitów. Niemniej, powrót do zwyczajowej niechęci do marnowania czasu na propagandę, teorię, edukację i wewnętrzną dyskusję jest trwały.
Wersja Mandelitów opiera jedność na wspólnej taktyce i sprawia, że jedność zarówno wewnętrzna, jak i zewnętrzna zależy od zakulisowej dyplomacji pomiędzy grupami w ramach stałego przywództwa. Problemy związane z tym podejściem są widoczne w napięciach w International Socialist Group, Socialist Resistance w Respect, między niemal całkowitym milczeniem na temat różnic politycznych, a następnie nagłym rozłamem, a na większą skalę w bardzo podobnym zachowaniu grupy Sinistra Critica we włoskiej Rifondazione Comunista. Odejście Socialist Resistance z Respect w związku z kwestią szkocką było zaledwie nierozsądne, podczas gdy odejście Sinistra Critica od Rifondazione dotyczyło poważnej, zasadniczej kwestii włoskich wojsk w Afganistanie. Ale w obu przypadkach wcześniejsza historia dyplomatycznych bloków była przeszkodą dla szerszego zrozumienia. CPGB. Na tle tej kombinacji CPGB pozostaje, niestety, głosem wołania w puszczy. Choć trzeba powiedzieć, że Morning Star i SPEW są znacznie mniej zatrute tym paradygmatem niż Socialist Workers' Party i jej odgałęzienia, Workers' Power i tym podobne. Wytrwale argumentowaliśmy przeciwko wszystkim trzem powyższym elementom. Nasze praktyczne priorytety i decyzje, takie jak nasz magazyn Weekly Worker i jego profil, tworzenie programu i pisanie o naszych opiniach na temat Labour, Theses on the Labour Party, jak wzywanie do krytycznego głosowania na różnych podejrzanych semilewicowych polityków itd., odzwierciedlają u podstaw zasadniczo odmienną koncepcję rewolucji i partii. Nasza zdolność do faktycznego praktykowania alternatywy poza charakterem gazety jest poważnie ograniczona przez ograniczone zasoby. Po pierwsze, rewolucja proletariacka zakłada nie tylko masowe działania wymierzone w państwo, ale i przede wszystkim niezbędne dla jej wybuchu uświadomienie mas o możliwości zaistnienia faktycznej alternatywy dla aktualnego porządku. Po drugie, wynika z tego, że funkcją niezależnej pracowniczej partii politycznej, w odróżnieniu od związków zawodowych i innych organizacji pracowniczych, nie jest koordynowanie walk i popychanie ich naprzód w kierunku strajku generalnego.
Ma ona raczej szerzyć ideę, że inny świat jest możliwy, konkretyzując ją w miarę możliwości w teorii, manifestach wyborczych i wybranych formach kampanii agitacyjnych, które promują socjalizm, a nie tylko sprzeciwiają się tym czy innym skutkom kapitalizmu. Jednocześnie zadaniem partii politycznej jest wspieranie walk, organizacji pracowniczych itd., odkrywając skorumpowany i antydemokratyczny charakter porządku państwowego, poprzez który klasa kapitalistyczna rządzi. Wreszcie, partia polityczna miałaby proponować alternatywę dla wyżej wspomnianego porządku, w której rządziłaby klasa pracująca. Stąd też uczestnictwo w wyborach i polityce parlamentarnej wraz z naszą własną prasą i mediami pracowniczymi naprawdę mają znaczenie. Dlatego też klarowność naszej pozycji co do demokracji politycznej, zarówno w kwestii państwa, jak i w kwestii ruchu pracowniczego, naprawdę ma znaczenie i nie jest podporządkowana kwestii mobilizacji sił do strajków, akcji ulicznych i tym podobnych. Po trzecie, gdyby zadaniem lewicy naprawdę było promowanie umiarkowanych żądań, ale bojowych działań, to z jednej strony rozproszenie naszych sił byłoby niefortunne, ale nie katastrofalne. Argumentowanie za radykalniejszym bojówkarstwem jest czymś, co każda jednostka w ruchu może zrobić bez organizacji. Zaś z drugiej strony oczywistą podstawą jedności byłaby rezygnacja z wymyślnych programów i tym podobnych i zgoda na zjednoczenie się wokół najprostszych, podstawowych przekonań. Tak właśnie wygląda Anti-Capitalist Initiative. Jednakże jeśli zadaniem lewicowej partii politycznej byłoby przedstawienie i konkretyzacja idei, że inny świat jest możliwy, oraz wspieranie masowego ruchu poprzez delegitymizację porządku państwowego, rozproszenie naszych sił byłoby całkowitą katastrofą. Nie możemy oczekiwać, że ani Labour, głęboko zaangażowany w brytyjski interes narodowy i porządek konstytucyjny, ani przywódcy związków zawodowych, którzy politycznie są w najlepszym wypadku lewicowymi lejburzystami, wykonają te zadania za nas. Potrzebujemy skutecznych, niezależnych mediów pracowniczych i zorganizowanych zasobów, by je wspierać i rozpowszechniać, a także uczestnictwa w wyborach na podstawie jasnych, nawet jeśli ograniczonych, zobowiązań programowych wobec niezależnych interesów klasy robotniczej. Dlatego też potrzebujemy skutecznej, skrajnie lewicowej jedności opartej na obronie politycznej niezależności klasy pracowniczej, radykalnej demokracji i proletariackiego internacjonalizmu.
Wynika z tego, że kwestia jedności istniejącej zorganizowanej lewicy naprawdę ma znaczenie. W rezultacie z jednej strony ideologiczna obrona biurokratycznych, centralistycznych form, większość Workers' Power, Spartakusowców i International Marxist Tendency, i wyrzucenie dysydentów, Socialist Workers' Party, a z drugiej strony odchodzenie z organizacji chociażby najmniejszych, bez poważnej walki, są faktycznymi zbrodniami przeciwko klasie pracowniczej. Program. Możliwą, choć nie gwarantowaną podstawą Zjednoczonej Partii jest program polityczny. W tej kwestii Workers' Power, a nie rozłamowcy, mają rację. Ale jej problemem jest niezrozumienie, że program, by służyć zjednoczeniu, musi być przede wszystkim deklaracją celów lub zadań z jedynie ograniczonym elementem orientacji strategicznej, a nie opracowanej precyzyjnej teorii lub taktyki. Z wysiłków Trockiego, by ocalić dziedzictwo pierwszych czterech kongresów Międzynarodówki Komunistycznej przed stalinowcami, ortodoksyjni trockiści tego czy innego rodzaju rozwinęli ideę, że program polityczny musi zawierać punkty teorii, takie jak permanentna rewolucja i klasowy charakter byłych reżimów bloku wschodniego oraz punkty taktyki, takie jak Zjednoczony Front i żądania przejściowe. Ortodoksyjni maoiści doszli do podobnych rezultatów inną drogą ideologiczną, poprzez budowę partii antyrewizjonistycznych. Rezultatem jest coś, co możemy nazwać zaprogramowaniem, czyniącym z wszelkiego rodzaju drugorzędnych zagadnień kwestie wymagające rozłamów. Kiedy towarzysze reagują na tę fałszywą koncepcję programu i partii, nie trudno jest im przejść na przeciwne pozycje. Wszystko, co się liczy, to kilka elementarnych zobowiązań moralnych i zaangażowanie w aktywizm. Wydaje się, że zrobili tak właśnie nowy rozłam Workers' Power. Ale organizowanie się niezależnie od frontów Socialist Workers' Party, SPEW i Counterfire na tej podstawie jest sekciarskie. Nie ma politycznego uzasadnienia dla kolejnego frontu opartego jedynie na zobowiązaniu do stawiania oporu, nawet z dodanym jako etykietka antykapitalizmem. To właśnie w tym kontekście CPGB nalegało, by polityczną podstawą członkostwa w CPGB, poza płaceniem składek i aktywnym uczestnictwem w organizacjach partyjnych, była akceptacja programu jako podstawy wspólnych działań. Akceptacja nie oznacza zgody z programem. Członkostwo nie zobowiązuje do wysokiego poziomu zrozumienia teoretycznych i historycznych osądów, które miały wpływ na treść programu. Osądów takich jak krytyka lewicowego ekonomizmu omówiona powyżej.
Staramy się promować to zrozumienie poprzez naszą prasę publiczną, nie wymagamy jednak od dołączających do nas towarzyszy zdawania egzaminów z tych osądów lub z marksistowskiej ekonomii politycznej, jak plotkowano, być może fałszywie, o Revolutionary Communist Group z lat 70. Jest to słuszny i konieczny wniosek. Gdybyśmy poszli drogą żądania większej zgodności teoretycznej jako części podstawy członkostwa, zaprzeczalibyśmy naszym własnym celom. Jest to jednak część kontekstu obecnego rozłamu. Rezygnujący. Towarzysze z Manchesteru zostali pierwotnie przyciągnięci do CPGB ze względu na naszą demokratyczną praktykę wewnętrzną i odrzucenie sytuacji, w której ruch składał się z konkurujących sekt. Ale nigdy nie zrozumieli, że nasza demokratyczna praktyka i odrzucenie systemu sekt są nierozerwalnie związane z naszym odrzuceniem aktywistycznej praktyki lewicy i jej lewicowo-ekonomistycznej koncepcji rewolucji. Towarzysze nadal pracowali i myśleli w ramach praktyki aktywistycznej. Stąd, między innymi, bardzo ograniczona obecność towarzysza Strafforda na spotkaniach CPGB. Stąd też fakt, że od dość wczesnego okresu zaczął przyjmować polityczne wytyczne od towarzyszy z Manchesteru z Permanent Revolution jako podstawę krytyki PCC i większości CPGB. Ale ta wewnętrzna sprzeczność wyjaśnia, dlaczego towarzysze czuli się niezdolni do faktycznego uargumentowania swojej krytyki i wypracowania alternatywy w ramach CPGB. Problem polega na tym, że logika krytyki towarzyszy z Manchesteru polegała na odrzuceniu projektu CPGB. Jednakże argumentowanie za przekształceniem CPGB w coś bliższego Permanent Revolution byłoby sprzeczne z ich własnymi początkowymi powodami dołączenia do CPGB. Byłaby to po prostu droga do utworzenia kolejnej trockistowskiej sekty. Tak więc nigdy nie mogli opracować własnej systemowej alternatywy dla linii politycznej większości lub zdobyć się wystarczającej pewności siebie, aby argumentować za taką alternatywą. Nie wypędziliśmy towarzyszy za to, że nie zgadzali się z nami w omawianych tu kwestiach. Wręcz przeciwnie, zachęcaliśmy ich do argumentowania, rozwijania i publikowania w tym piśmie swoich poglądów.
To raczej nieporozumienia wychodzące ze strony rezygnujących towarzyszy doprowadziły ich do opuszczenia naszej organizacji. Anti-Capitalist Initiative zapewnia pozorne wyjście z tej niemożliwej do przejęcia sprzeczności. Wydaje się, że ucieka od modelu trockistowskich sekt, zachowując jednocześnie model aktywistyczny. W rzeczywistości jednak jest to kolejny wytwór frontystowskiego fałszu, który prowadzi donikąd. Miejmy nadzieję, że kiedy towarzysze rzeczywiście tego doświadczą, zostaną skłonieni do samokrytyki w kwestii lewicowego, ekonomistycznego, aktywistycznego modelu, który doprowadził do ich wyjścia z CPGB.